Hej, tu Misia, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i moi drodzy, jestem już tutaj w stajni w Lesznie i szykujemy się na zawody. Startujemy dzisiaj o 18:30 i uwaga, jedziemy jako pierwsi. To jest w ogóle hit, bo jedynka to jest moja szczęśliwa cyfra, także wszystko się idealnie składa, jedziemy jako pierwsi, jako trzeci, więc myślę, że na luzie wszystko będzie w porządku. Naprawdę jestem naładowana pozytywną energią. Mam wspaniałego luzaka obok, wspaniałą trenerkę. Wszystko po prostu musi być w porządku i przede wszystkim mam wspaniałego konia, który idzie jak burza, więc będzie wszystko dobrze. Ogarniamy teraz resztę rzeczy. Ja wychodzę na spacer z Quevedo, Asia będzie czyścić sprzęt i szykujemy się. <laughs> Idziemy na spacerek! Tu Marika <laughs> z Asari. Quevediś, proszę bardzo, trzeba rozprostować trochę nogi przed startami. No i jesteśmy na spacerku, proszę bardzo. Grzeczny Quevediś, chillerka. Spoko, bo dzisiaj jest tak ciepło, że nawet można się tu rozprężać na zewnątrz. Zobaczymy, może my też tu przyjdziemy. Ale jest excitation. Jest ekscytacja, mój drogi, dobrze, dobrze. No to się nazywa, moi drodzy, luzak po prostu na szóstkę z plusem. Ja byłam na spacerku z Quevedo, a tutaj siodło wyczyszczone, kask wyczyszczony, tak?
No, oficerki jeszcze dochodzą.
Oficerki nawet. Jezu, to jest po prostu masakra.
Teraz ogłowie.
Teraz ogłowie oddaję tutaj, bo miałam <laughs> pojmane.
Tak. I czekamy. Czekamy na zawody.
Tak, tak. Jeszcze koreczki będziemy próbować. Ale boję się, bo on jest tutaj taki, wiecie, nadpobudliwy trochę. Czy wystanie?
Ale jest ciekawski, co?
Zobaczymy. Ciekawski jest na maksa, no. Więc damy radę chyba. Ale no, porządeczek jest, wszystko się zgadza. Dobra, zaczynamy przygodę zwaną koreczkami. Zobaczymy, co nam wyjdzie z tego. Asia nie robiła totalnie nigdy koreczków. Ja może miałam z dwie.
Wyjdę.
<laughs> Ja miałam z dwie próby.
Oglądałam tutorial na YouTubie, więc wiem, jak się robi.
No właśnie, to jest już specjalistka. Tylko ten klient będzie trudny, ci powiem. Skręci dołek, chociaż może będzie stał.
Nie no.
Oby stał.
Stoi ładnie.
I na grzywce nie trzeba robić koreczka, bo będzie miał i tak nauszniki. Jeny, kochani, ja tutaj mam prawdziwego, utalentowanego człowieka.
Gumeczkę mi daj, a nie.
<laughs> Gumeczkę, dobrze, dobrze, proszę.
Gumeczkę.
Proszę, szefie. Normalnie wychodzą, powiem wam, całkiem... Jezu, ty masz takie parcie na szkło, idź. Całkiem piękniusie koreczki, byle wytrzymały do startów.
No, te dwa zostawimy i teraz zobaczymy.
No, ale na razie wygląda to bardzo dobrze. Koreczkowy update, proszę bardzo. Warkocze wszystkie, matko, czekajcie, flesza wam włączę. Dobra, teraz widać, mamy warkoczyki zrobione, koreczki.
To jaki malutki, patrzcie.
No właśnie, to jest tak, że chciałyśmy, żeby były po prostu równe odległości, no ale spójrzcie, niektóre to są po prostu cieniutkie, inne grubiutkie. No trudno, ale już mamy ile? 5 koreczków.
Tak.
Jeszcze powiedzmy
2, 4, 6, 7.
7 zostało. No to w połowie jesteśmy, także nie jest źle. Asia daje radę.
Dobra, moi drodzy, Asia ma po prostu talent. Moim zdaniem koreczki wyszły 10 na 10. Jak na pierwszy raz, no come on. Mega. I nawet Quevedo nie był aż tak niegrzeczny. Jak trochę się kręcił, ale...
Nie, ładnie. Ale teraz test, czy wytrzyma w skokach.
No, więc super. Tak, wytrzymałości.
To jest najważniejsze.
Czy przy skokach, czy ogólnie przy jeździe, będzie wszystko dobrze. Także teraz idziemy zapłacić za zawody. Chyba pooglądamy sobie chwilę i musimy za godzinę siodłać.
Tak.
Tak, więc taki jest plan. I jazda. Ale cudnie. Może mu ten wodę jeszcze doleję, bo widzę, że już kończy. Czas na ucztę, moi drodzy. Mamy pierogi z jagodami oraz mamy naleśniki, na które czekamy. Trzeba się najeść przed startem, z nutellą naleśniki, no.
Z nutellą.
Ale powiem Ci, że nawet mam apetyt, a zazwyczaj nie mam w ogóle przed startami, a teraz mam takie luzik.
Tak? No to świetnie.
<laughs> Będzie git. Przyszły naleśniki, spójrzcie, jakie są słodziutkie, a pierogi to są jedne z najlepszych, jakie jadłam. Serio, musicie po prostu, jak będziecie w Lesznie, spróbować pierogów z jagodami. Są przekozackie. <laughs> Moi drodzy, coś się szykuje, tak, idziemy już ogarniać.
Co się szykuje?
Sorry, zjadłam tyle jedzonka, że...
<laughs>
O. Idziemy ogarniać konia, mnie, no i będziemy się rozprężać. Mamy dużo czasu do startów tak naprawdę, bo z godzinę, także na luziku wszystko, ale no, Asia potem przejmie konia, ja będę oglądać parkour i jedziemy jako pierwsi, także nawet nie będę miała czasu się zestresować pewnie, to będzie takie, dobra, zdam parkour, lecę.
No. Ale tak najlepiej. To jest super.
<laughs> No.
Będziesz musiała się stresować.
To prawda. Ostatnio z Dorką też było tak, że w sumie weszłam na rozprężalnię, tamten i od razu, no.
No tak, od razu wyszłaś, druga czy trzecia, nie?
Także. Jeszcze jak z nim wyjdę, to może wziąć tą szczotkę od kopyt, wiesz, ogarnąć je i olejem posmarować.
Dobrze, tak jest, szefowa.
I tak jest błoto, więc będzie to efekt na sekundę, ale chociaż będzie.
Dobrze, to działa.
Dobrze, dobrze. Ostatnie picowanie. Siebie też.
Koreczki się trzymają.
Koreczki się trzymają, to najważniejsze. Reszta nie ma znaczenia.
No, dokładnie. Pal licho twój przejazd, ważne, żeby korki się trzymały.
No, ważne, że koreczki. Ważne, że dobrze wyglądamy, nie?
<laughs>
Mój czempionie. Się kręci w głowie.
No już, już zaraz idziemy. Misia poszła oglądać parkour. My sobie chodzimy.
Tak, to?
No i przechodzimy już do rozprężenia konia. Powiem Wam, że często słyszałam, że na rozprężalni dużo się dzieje, ale nie myślałam, że będzie aż tak intensywnie. Konie najeżdżały na siebie, Quevedo, jak widzieliście, się płoszył, taki był też rozkojarzony. No po prostu istny chaos. Tak naprawdę na rozprężalni nie oddaliśmy żadnego sensownego skoku, co sprawiło, że troszeczkę zaczęłam się stresować, jeszcze ostroga mi zaczęła spadać, więc po prostu jeden wielki chaos. Ale no trzeba było szybko się ogarnąć, żeby już na parkour wjechać w miarę skupionym. Tutaj był jeden fajny skok, także on mnie trochę poprawił mi humor po prostu. No i przechodzimy do pierwszego przejazdu. Jak widzicie, tempo było naprawdę w porządku. Ogólnie parkour był taki przyjazny, prosty do zapamiętania, co również mnie ucieszyło. Tutaj na dwójeczkę wszystko pasowało, trójeczka. Naprawdę te tempo na Quevedo dobre, żeby uzyskać, nie jest tak prosto. Także byłam z siebie naprawdę bardzo zadowolona, że się udało. Czwóreczka, pyk, tutaj on sobie oczywiście zmienia nogi. <laughs> Piątka, najeżdżamy na szóstkę, wszystko gdzieś tam zgodnie z planem i nie było tego, że robił mi żabek, nie było za blisko, także wszystko, o tutaj troszeczkę może za blisko, ale ogólnie naprawdę dobrze było do siódemki. Na ósemkę niestety już trochę plan się rozwalił, było za blisko i już po prostu wiedziałam, że coś się stanie, no i proszę, dziewiątka, zrzutka. Ta zrzutka to była taka totalnie przypadkowa, no ale jedziemy, drugi przejazd. I tutaj już troszeczkę spokojniej zaczęłam, ale potem nieco nadrobiłam. Mamy dwójeczkę, trójeczkę i lecimy. <laughs> Tutaj w ogóle nie wiem, o co chodzi. On chciał w prawo, ja chciałam w lewo. Jakieś niedogadanie, ale na szczęście nie wybiło nas to z rytmu i szybko wróciliśmy do formy. Proszę bardzo, czwóreczka, jedziemy, jedziemy. Quevedo znowu sobie <laughs> zmienił nogę. Mamy piątkę. Do szóstki też wszystko tutaj pasowało. Cieszę się, że takie te najazdy robiłam całkiem z głową. O, niestety trochę do szóstki było blisko, ale dobrze, tu do siódemki chociaż wyszło tak, jak planowałam. No i ta linia ósemka, dziewiątka, mocno się skupiłam, żeby było w porządku. No i wyszło zgodnie z planem, kochani. Proszę bardzo, dziewiątka i mamy czysty przejazd. Naprawdę wielka satysfakcja i duma z konia, no i z siebie też. Po przejeździe omawiałyśmy z moją trenerką, co poszło fajnie, a co trzeba poprawić, aby w sobotę było jeszcze lepiej. O, a po udanych startach tylko dwa koreczki poszły. <laughs> Dwa koreczki, ale mamy wstążkę.
Ale jutro będzie lepiej, jutro będzie zero.
Jutro będzie lepiej, jutro będą lepsze starty, lepsze koreczki. No i uwaga, wychodzimy do rundy honorowej. 4 konie miały przejazdy na zero i to były takie zawody, wiecie, z przymrużeniem oka. Nie było tak, że ktoś miał pierwsze, drugie miejsce, tylko wszystkie właśnie przejazdy na zero, nawet jak to był drugi przejazd na zero, mogły wyjść do dekoracji, dostać flo, no i przejechać rundę honorową. Także fajnie, bo jednak dla młodych koni młodych takich, wiecie, jeźdźców na pierwsze starty to jest fajna motywacja, że można coś takiego przeżyć. Quevedo je zwycięski meszyk. Miota nim standardowo. Potem dałam znać moim widzom na Instagramie, gdzie można mnie znaleźć na zdjęcia. Dziękuję, że uszanowaliście to i nie szukaliście mnie przed, bo jednak to był taki, wiecie, mój prywatny czas, a potem mogłam się z Wami spotkać. Dostałam prezencik od Wicki, za co bardzo dziękuję, także było naprawdę super. Quevedo dostał meszyk, a ja dostałam czekoladkę z serduszkiem. Dostałam od Wicki ciasteczko, także przekazuję Quevedo. Sprawdzam, czy dobre. Chyba dobre. <laughs> Proszę bardzo.
O Jezu, od razu całe, na raz.
No, on to wiecie, się nie patyczkuje. Patrz, już się, widzisz, co sobie zrobił z koreczkami?
No.
Pełno siana.
Ale zobacz, czy trzymają.
No trzymają się.
To nic się nic nie zrobił.
Jak Asia zrobi, to nie ma lipy.
No.
Jezu, ty na nodze masz meszyk, jak ty to zrobiłeś, panie?
Ej, gdzie ty tutaj?
Dogrywam jeszcze końcówkę vloga. Ja już jestem w kolejnym dniu, mamy sobotę, dzisiaj też startuję, ale chciałam się z Wami pożegnać. Pamiętajcie, że filmy będą się pojawiać codziennie teraz, bodajże do poniedziałku. Postaram się, aby były o 14, ale to też zależy od tego, jakie będzie Wi-Fi w hotelu. Ale mam nadzieję, że będzie w porządku. Także dajcie subskrypcję, aby być na bieżąco, żebyście nie ominęli żadnego filmu i trzymajcie za nas kciuki. Jeszcze 2 dni startów przed nami, także musicie mocno trzymać, aby wszystko było w porządeczku. Pa, pa! <laughs>